Witam Was serdecznie, tu Lady Makeup. W tym filmiku chciałabym Wam zaproponować makijaż wieczorowy w kolorach takich bordowych, troszeczkę innych. Życzę Wam miłego oglądania. Powiekę mam już przygotowaną do makijażu, to znaczy mam nałożony podkład, a następnie jasny bazowy cień, który jak zwykle nałożyłam na całą powiekę, aż pod łuk brwiowy oraz na powiece dolnej. Teraz przystąpię do przyklejenia plasterka. Kawałeczek odkroiłam już i przyklejam go tak od tego miejsca na dolnej powiece, uważając, żebym sobie nie przykleiła rzęs na dolnej powiece, oraz prowadzę tak pod kątem w kierunku do brwi, do zakończenia brwi. Dobra, ta czynność jest już wykonana. Kolejnym elementem jest nałożenie białego cienia w kredce kremowego. Ja nałożę Jumbo Eye Pencil w kolorze Milk. Nabieram na palec i aplikuję go, począwszy od wewnętrznego kącika oka na ruchomej powiece.
Wake up, tell a story, the way we went away.
Teraz nałożę ciemny cień i to będzie cień z paletki Mixa. Taki ciemny, bardzo mocny cień, ciemny cień w kolorze takim myszowatym. Biorę pędzelek średniej wielkości i rozpoczynam nakładanie tego cienia od zewnętrznego kącika oka przy górnej powiece. Nadmiar odrobinę strzepuję i rozprowadzam ten cień. Najeżdżam na ten mój plastereczek odrobinę w kierunku do linii rzęs.
Jeszcze troszeczkę wyżej. I troszeczkę w załamaniu powieki. Akcentuję dosłownie. I rozcieram teraz ten cień. On zostanie przykryty cieniem w kolorze bordowym, także nie martwcie się, jeśli będzie nierównomiernie pokryty, nałożony na powiekę. Oczyszczam mój pędzelek, ponieważ pracuję tylko na paru pędzelkach, więc tego sobie oczyszczę. Jeśli Wy macie pełen zestaw pędzli, oczywiście możecie użyć innym. Dlatego odrobinę tutaj wypucuję. Teraz nałożę cienie z palety Manli, 120 cieni. I będę nakładała takie dwa cienie. Najpierw ten tutaj, troszeczkę jaśniejszy, taki miedziany, a kolejno ten czerwony następnie. Nabieram na pędzelek oczywiście mój cień i rozpoczynam aplikację tego cienia. Najlepiej może od wewnętrznego kącika oka. I nakładam ten cień miedziany na całą powiekę ruchomą oraz przykrywam tym samym cieniem wcześniej nałożony cień czarny.
Roadblocks, where do we go? Lifelines scattered through the snow.
Po nałożeniu tego jaśniejszego miedzianego cienia nałożę teraz ten cień troszeczkę ciemniejszy, taki bardziej bordowy wydaje się. Tym samym pędzelkiem, bądź innym oczywiście jak macie. Nabieram na czubeczek tego pędzelka ten cień i ten kolor rozprowadzę tuż nad tym cieniem jaśniejszym, akcentując innym kolorem. Robię to od wewnętrznego kącika oka i kierując się ku górze.
Teraz odklejam mój plastereczek. Najlepiej robię to od dolnej części, od dołu do góry. Płynnym ruchem raczej staram się to zrobić. I niestety, tak jak widzicie, tutaj powstało taka wolne miejsce, odznaczenie od plasterka, także muszę to przykryć podkładem. Podkład Revlon Color Stay numer 180 Sand Beige. Ten odcień najbardziej do mnie pasuje. Odrobinę nabieram na palec i rozcieram podkład. Teraz nadeszła pora na zaakcentowanie dolnej powieki. Robię to tymi samymi cieniami, czyli tym jaśniejszym miedzianym i tym ciemniejszym. Pędzeleczek, który biorę, będzie to pędzelek taki grubszy z Sephory, z serii dwustronnych. Najpierw rozpoczynam od nałożenia tego bardziej czerwonego cienia. Od zewnętrznej części powieki. Cienka linia tego cienia. Dla zaakcentowania. Kieruję się do wewnętrznego kącika oka. Teraz biorę ten jaśniejszy cień i tak w zasadzie wyjeżdżam troszeczkę nim tutaj w kierunku linii prostej. Aż do nosa w zasadzie dojeżdżam. Odrobinę ciemnego cienia, tego samego, którego aplikowałam w pierwszej kolejności, czyli z palety NYX, i zaznaczam nim zewnętrzną część powieki dolnej. Kolejnym etapem jest roztarcie widocznych konturów oraz poprawienie, nałożenie rozświetlacza pod łuk brwiowy. Zrobię to również jasnym cieniem z palety NYX For Your Eyes Only Smoky Eye. Taki jasny, jasny cień perłowy. Zaaplikuję ten cień pędzelkiem z drugiej strony z Sephory. Najpierw rozpocznę od wewnętrznego kącika oka. Rozświetlam oraz kieruję się ku brwiom.
I rozcieram kolor, najeżdżając tak w dół na wcześniej namalowaną powiekę. Po zaaplikowaniu cieni na dolnej powiece podkreśliłam ją czarną kredką z Gosha, wodoodporną, poczynając od zewnętrznego kącika oka, linię prosto tworząc do wewnętrznego kącika oka. W samym kąciku oka zrobiłam smugę jasnym białym cieniem NYXa Jumbo Eye Pencil w kolorze Milk. Następnie namalowałam kreskę na górnej powiece czarnym eyelinerem z Golden Rose. Na samym końcu kreskę wyciągnęłam leciutko ku górze. Kolejnym etapem było bardzo mocne wytuszowanie rzęs oraz przyciemnienie brwi. To wszystko zrobiłam tym samym tuszem do rzęs Max Factora 2000 kalorii. A na sam koniec podkreśliłam usta błyszczykiem naturalnym z Inglota z serii Slick Cream numer 92. Tak prezentuje się makijaż. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia.